Firma Samsung zaprezentowała na targach CES 2015 nowe głośniki WAM 7500 i WAM 6500. Gdy po raz pierwszy zobaczyłem je na zdjęciach, byłem bardzo zaskoczony. Mają niezwykłe kształty i już na pierwszy rzut oka nie przypominają tradycyjnych kolumn. Głośniki powstały m.in. w nowym, supernowoczesnym laboratorium audio firmy Samsung w kalifornijskiej Walencji. Do ich budowy wykorzystano materiały najwyższej klasy, dzięki czemu głośniki doskonale będą się komponowały z każdym wnętrzem. Przygotowano dwie wersje głośników, stacjonarną WAM 7500 i przenośną WAM 6500. Zresztą zajrzyjmy do środka. Moim zdaniem ich budowa przypomina bardziej konstrukcję głowicy rakiety bojowej niż tradycyjny głośnik. W przeciwieństwie do tradycyjnych kolumn emitujących dźwięk w jednym kierunku, zestaw WAM 7500 i 6500 wypełnia dźwiękiem całe pomieszczenie. Osiągnięto to dzięki zastosowaniu autorskiej technologii Ring Radiator, która umożliwia rozchodzenie się dźwięku w promieniu 360 stopni przy idealnej równowadze między tonami wysokimi i niskimi. Wersja stacjonarna, czyli głośniki WAM 7500, charakteryzuje się elegancką stylistyką i naprawdę wysoką jakością dźwięku. Można więc je postawić, ale także podwiesić pod sufitem. Wersja przenośna ma z kolei wbudowany akumulator, dzięki któremu z głośnika można korzystać zarówno w domu, jak i poza nim. Obydwa głośniki łatwo podłączyć bezprzewodowo do telewizora, listwy głośnikowej, tabletu czy smartfona. Projektanci wnętrz i wszyscy, którzy są wyczuleni na doskonały design i jakość wykonania, moim zdaniem zainteresują się głośnikami Samsung WAM 7500 i WAM 6500. Głośniki wyglądają doskonale, ale jak grają? To zawsze subiektywna ocena, ale wszyscy, którzy mieli okazję posłuchać muzyki płynącej z tych futurystycznych głośników, byli pozytywnie zaskoczeni jakością dźwięku. Ja zresztą też. Czekam, aż trafią do Polski. Moim zdaniem grają doskonale, a jakość wykonania i design kosmiczny.